Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V. Żyjemy w świecie przepełnionym kodami. A to chipy, a to jakieś inne wejścia do kont naszych bankowych. No, gwarantują nam bezpieczeństwo oczywiście, ale to nic nie znaczy. To znaczy tylko tyle, że jest nam wygodniej. Natomiast jeśli mamy na myśli kody, to ja zawsze, ale to zawsze brałem pod uwagę kody kulturowe. Te są najważniejsze. Te, które stanowią o życiu populacji, życiu narodu, idąc dalej, ale także każdy, każdej z nas, każdego z nas. Takim najważniejszym dla mnie, a może i dla wielu, kodem jest kobieta. Kobieta matka, kobieta siostra, kobieta córka, kobieta przyjaciółka. By nie powiedzieć kochanka. Tak, też się zdarza, co wcale nie znaczy, że żona nie może być kochanką, żebyśmy się dobrze rozumieli. Kod kobieta jest kodem fantastycznym, kulturowym i fantastycznym, bo z nią wiążą się najpiękniejsze momenty naszego życia. A ponieważ zbliża się dzień ósmego marca, którego ja nigdy nie lubiłem obchodzić, bo uważam, że dzień, tak zwany Dzień Kobiet, powinien trwać cały rok, no bo co to za jeden dzień dla kobiety? Kobieta powinna być czczona, pieszczona cały rok. W związku z tym postanowiłem, że no, któż z naszych, która z naszych kobiet jest tak widziana, jest na piedestale. No, są dwie wójcice, jak ja mówię, czyli panie wójt gminy Jakubów i gminy Stanisławów. Hanna Wocial i Kinga Sosińska. Oto one w całej krasie, wśród kwiet, kwietnych ogrodów, i to one stanowią clue właśnie tego numeru, który Państwu dajemy do lektury, do czytania, inaczej rzecz ujmując. Zobaczmy, co kobiety władzy sądzą nie tylko o władzy, ale i o innych kobietach.
Mamy przed sobą, jeśli już Państwo kupili, bądź mają w internecie, bo przypominam, mamy już e-wydanie w internecie, kosztuje trzy złote, tak jak normalnie, ale im więcej Państwo wykupią na większy czas, na dłuższy czas, no to wtedy ta cena radykalnie się zmniejsza, a najlepiej wykupić na cały rok, to rzeczywiście wtedy cena jest już niewielka. A jeśli mają Państwo to e-wydanie bądź wydanie papierowe, to na pewno spostrzeżecie nie tylko tę piękną okładkę, o której przed chwilą mówiłem, ale również środek, nasz, nasze szpalty, nasze kolumny tygodnika Co słychać, które już dwadzieścia pięć lat się zapełniają, ponad dwadzieścia pięć, już parę miesięcy minęło i mam nadzieję, że będą się zapełniać. I tu apel. Powtarzam ten apel. Swego czasu zamieściłem e, przekaz pocztowy, by Państwo mogli na, e, wpłacać nam, jeśli chcecie w ogóle, żeby e, Co słychać było i większe, i obszerniejsze, ale niekoniecznie. Lepiej będzie, jeśli macie firmę, znajomego, e, to niech się u nas ogłosi, od choćby miesięcznie za sto złotych, czy dwieście, jeśli go stać. A jeśli wy chcecie też nam pomóc, ci, którzy nie mają żadnej firmy, to przychodźcie z ogłoszeniami drobnymi, kupujcie nasz tygodnik. Tak będzie najlepiej. Pomagajmy sobie, bo jest trudny czas, ja nie przeczę, bardzo trudny. Co wcale nie znaczy, że się u nas przestaną ogłaszać. Ogłaszają się. Mamy tutaj wiele firm, które się nadal ogłaszają, ale mówię, gdybyście chcieli szerszy, pojemniejszy, więcej tekstów, może rozrywki jeszcze troszkę, to bardzo proszę o kupowanie Co słychać i ewentualne ogłaszanie. Naprawdę nie trzeba dużo włożyć, żeby sporo, a może jeszcze i dużo wyjąć z tej treści kulturowej, no bo przecież nasze czasopismo jest kulturowe jak najbardziej. Jest trochę polityki, jest spraw e, pol-, ogólnopolskich, ale przede wszystkim są sprawy lokalne, na które my szczególną rolę zwracamy. No a z takich spraw lokalnych, oprócz tego, że mamy o tych kodach cały felieton mój, przeze mnie napisany, ja popełniłem ten felieton, o również jak postrzegamy, czy inni postrzegają, czy same kobiety się postrzegają w w dwudziestym pierwszym wieku, właściwie już na początku trzeciej dekady dwudziestego pierwszego wieku. Kto to wiedział? Pamiętam lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, kiedy byłem takim no, uczniakiem i pisaliśmy, jak ten dwudziesty pierwszy wiek będzie wyglądał. Na początku nic się nie sprawdziło, absolutnie. No a teraz już dwie dekady minęło. No i właśnie dwie dekady już ma miasto Halinów. Mamy obszerny artykuł, trochę historii i statystyki na temat Halinowa. Powiedzmy szczerze, to miasto wiele nie dało temu, yy, temu osiedlu, które kiedyś było takim ogrodem, willa, yy, Skruda, bo przecież Halinów to Skruda. Yy, jakie dzisiaj oddźwięki ma przynależność Halinowa, proszę Państwa, do na przykład yy, Okuniewa, bo tam była gmina. W ogóle te tereny przechodziły, to jak w czasie wojny, czy z rąk do rąk. No i mentalność tych ludzi jest dzisiaj taka, jaka jest. Ja zawsze mówię, że zachód naszego powiatu to jest całkiem coś innego mentalnie oczywiście, kulturowo też, niż wschód powiatu, czy, czy nawet centrum. Ale czyż różnorodność nie jest piękna? Jest. No, teraz powiedzą Państwo, no tak, różnorodność, no to zaprośmy tutaj do pracy, bo wszystko na to wskazuje, że będą u nas pracowali obcokrajowcy. Zależy, powiem tak, zależy jacy. O. A więc i o Halinowie mamy jako no, jubileusz, o którym to jubileuszu w ogóle nie mówiło się podczas e, przyjmowania brzemienia stolicy kulturalnej e, Mazowsza, bo powiat miński przyjął takie, ja nazywam to brzemieniem, bo to nie jest wygodna sytuacja, to nie jest coś, co e, pachnie tylko osiągnięciami i samymi plusami. Ale oczywiście ujęto sześćsetlecie miasta Mińsk Mazowiecki i czterystolecie Cegłowa jako miejscowości, też osiedla. No, Cegłów nie miał być ogrodem podwarszawskim, na pewno nie, chociaż linia kolejowa, tak jak w przypadku Halinowa, pomogła się tej miejscowości rozwinąć. Więc Halinów został pominięty. Nie wiedzieć czemu. Może dlatego, że tam władza jest troszkę inna, że burmistrz Ciszkowski to nie jest ani lewak, ani centrowiec. Ale odrzućmy politykę troszkę na bok. Będziemy sprzyjać Halinowowi, żeby i władzom gminy, miasta gminy, by uczcić. Teraz jest struna do Już, już czas najwyższy się zgłaszać do tej struny. Jeśli ktoś nie zgłosił się, to proszę obejrzeć nasze reklamę struny w poprzednim wydaniu i ewentualnie się zgłosić. Jury zacne, będzie dobrze. A jeśli jeszcze wrócę chwilę do kobiet, to pamiętajmy o samotnych kobietach, szczególnie o samotnych. One żyją gdzieś tam w ukryciu, nie skarżą się, bo kobiety są cierpliwe, ale samotność zabija. Znam osobiście taki przypadek, kiedy aż serce się kraje, gdy patrzy się na samotną osiemdziesięcioparoletnią kobietę, której nawet zabrano emeryturę i nie ma grosza. Za opiekę oczywiście, jak najbardziej, wszystko słodziutko, tylko że ktoś, kto był cały czas wyzwolony, kto miał zawsze kasę przy sobie i teraz nie ma ani złotówki, to proszę sobie wyobrazić. No ja już nie mówię o takich wyrodnych dzieciach, którzy tylko by chcieli korzystać całe życie z rodziców i na starość również. Nie patrzą na ich choroby, na to, że ich wychowali. To dla mnie jest bardzo, bardzo przykre. Nie będę streszczał tutaj najnowszego wydania, jest kilkadziesiąt artykułów dłuższych, nie wszystko nam się nawet zmieściło w tym wydaniu, ale zwracam uwagę na ranking szkół średnich, że te nasze szkoły wypadły bardzo blado, a niektóre z nich, nie powiem, e, proszę znaleźć to, e, w ogóle nie zmieściły się w rankingu na kilkaset szkół. To właśnie ciekawe. E, żeby nie było tak, że my preferujemy pewne szkoły, no to przecież punkty, punkty odzwierciedlają poziom, poziom, a są jasne reguły punktowania. Tak jak tutaj zaznaczamy, jest wszystko czarno, kolorowo na białym, powiedzmy, nie czarno na białym i y, zapoznać się. Macierzanka, tak, macierzanka wśród liceów, a wśród techników oczywiście też technika zespołu szkół ekonomicznych, ale zwracam uwagę na jedno z liceów, które jest na samym e, końcu, nawet za Sulejówkiem, salezjańskie. No niestety, obciach niesamowity, aż trudno uwierzyć, że takie miejsce i tyle tylko punktów mogło, można zdobyć. Coś tam się niedobrego dzieje w tych, tych salezjanów naszych, a już były sto trzydzieste miejsca, nawet lepiej, prawie e, tak jak i Macierzanka, no ale e, Wyszło tak, wpadka w tym roku jest. Mam nadzieję, mam nadzieję, że będzie lepiej. No, dymanie na zawołanie. Ja muszę polecić ten artykuł od naszego donosiciela, który opisuje, jak powstało pewna stacja telewizyjna, T V N, krótko mówiąc, I T I najpierw ta firma, potem T V N, a teraz Discovery T V N. No jest, czego tutaj nie piszemy, bunt na statku, na, w załodze T V N-u. Odzywają się ci zwolnieni pracownicy, którzy mieli swoje zdanie, ale nie mogli tego ani pokazać, ani o tym opowiedzieć na kanale T V N-u, na żadnym z kanałów T V N-u. Więc, a szczególnie chodziło o szczepienia właśnie tej elity T V N-owskiej poza kolejnością. No i chryja się szykuje, natomiast największą chryją było to, jak to powstało przez, założone przez służby specjalne. Jeszcze nie trzeciej R P, a P R L-u, czyli Polski Ludowej. E, Syf po śniegu. No właśnie, Dębe ruszyło pierwsze, będą sprzątać. Proszę w sobotę, jeśli ktoś ma ochotę, a mieszka na terenie gminy Dębe, chociaż niekoniecznie, może pomóc. Trzeba się skontaktować z urzędem gminy, będą, są rękawiczki, można wszystko pobrać i przystąpić do sprzątania, bo prawdę mówiąc, po śniegu, jeśli śnieg już stopniał, to mamy ten syf wyłażący wszędzie, i w rowach, i w lasach, i nie, niestety niedaleko domostw też. Każdy powinien jednak posprzątać. Za, zamiećmy te chodniki, zamiećmy tak, żeby to było takie fajne, no żeby, żeby ta wiosna, sprowokować, żeby wiosna przyszła może trochę wcześniej. Aż proszę Państwa, no nie, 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 nie rekord, bo było już sto czterdzieści osiem osób zmarło. I co ciekawe, proszę Państwa, yy, niby średnia wieka jest siedemdziesiąt pięć, bo sporo zmarło po osiemdziesiątce, ale jest dużo, bardzo dużo osób tak do yy, siedemdziesiątego roku życia, piętnaście aż. To dużo. Od czterdziestu do, do więcej. Dużo sześćdziesięciolatków umiera. Teraz patrzyłem, dzisiaj robiłem zdjęcia nekrologów. Jeśli Państwo mają jakiś nekrolog fajny, ciekawy, proszę mi przysłać na es em es-em, na, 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 na mój numer telefonu, albo napisać o kimś, kto zmarł, a godnie żył lub ciekawie żył. Bardzo chętnie zamieścimy takie sprawy. Trzeba ludzi promować za ich życie. Umierają też, tak jak te kobiety, które zostają samotne, taki ludzie umierają niestety w samotności. To jest najbardziej przykra sprawa, kiedy leży ktoś w szpitalu i nie można do niego zajrzeć. Kiedy nie wiemy, lekarze są różni, różni.
I nieraz rzeczywiście kompatybilni, <laughs> empatyczni, a, a, a nieraz no nie można się niczego dowiedzieć. Też znam takie przykłady. Też znam niestety takie przykłady. Chyba będziemy o nich pisać, bo tego nie można. To jest znak czasów obecnych, znak czasów. I to dotyczy nie tylko starszych osób, ale i młodszych. Przegrywają walkę z chorobą i to niekoniecznie z chorobą covidową, absolutnie. Dużo osób umiera właśnie na choroby inne, bo nie mogły, nie mogli się doczekać badań, bo nie mogli w czas, w czas być leczeni. To jeszcze przykrzejsze, to, to się nie mieści w głowie, by nie mówić w pale. No, w tonacji dominacji to jest ten artykuł właśnie okładkowy. Napisany jest tak, jak, jak kobiety myślą. Ja się, rozmawiając z paniami, panią Kingą i panią Hanią, również zacząłem myśleć po kobiecemu. Nie było to wcale łatwe, a już pisać naprawdę nie było łatwe. Ale może się to komuś spodoba. Zachęcam do przeczytania. Jest klimat na drogi. To jest w Stanisławowie właśnie przy okazji, tak kontekstowo. No i nowe covidowe. Też przykra sprawa. My musimy czekać do sesji Rady Powiatu, by cokolwiek dowiedzieć się o postępującym yy, zarazie bądź yy, przeciwdziałaniu tej zarazie. Pan dyrektor Martyniak, którego lubię nawet, niestety nie chce na ten temat rozmawiać. Ja nie wiem, dlaczego nabiera wody w usta, kiedy zadaje konkretne pytania. Ale będę miał te pytania, niestety, no prześlę pismem, bo pan dyrektor chce, nie wiem, jakoś się specjalnie przygotować. Jeśli się jest dyrektorem, to się wie od razu, co jest grane. To się zna odpowiedź na każde pytanie, a jak nie znam, to mam zastępcę. Mam, mogę rzecznika prasowego mieć również, który powinien znać. Ja mogę, panie dyrektorze, na pana rzecznika się tam wybrać i będę pana reprezentował. I wszystko wszyscy będą wiedzieli. Naprawdę. Zbudowali samochód ze śniegu w Stanisławowie. No znowu Stanisławów. Ale proszę państwa, w Kałuszynie wyszły srebrne orły, czyli najlepsi w nauce. Są zdjęcia. No ciekawy jestem, jak ta gala nagród będzie wyglądała i co burmistrz kupi im za te nauki. Może stypendia będą również, ale może i jakieś nagrody. Gala jeszcze nie. Później też być może o tym napiszemy.
Polecam także, chociaż miałem nie polecać tak ogólnie, ale muszę. Muszę polecić, proszę Państwa, artykuł taki statystyczny o kulturze i sporcie. Ile gminy przeznaczają na kulturę i sport. Sobie proszę Państwa, niech porównają i wbrew pozorom, wbrew pozorom per capita, czyli na osobę, te wydawałoby się najmocniejsze gminy nie przeznaczają wcale dużych pieniędzy per capita, bo w sumie ilościowo to tak. Mogą być niektórzy bardzo zawiedzeni, no ale trudno. Już o, właśnie na trzynastej stronie jest o Halinowie, o jej miejskości, no i dwóch noworodków. Proszę bardzo, żebyście Państwo ci dzieci, co się urodzą, przysłali nam. Na pewno zamieścimy. Nie możemy wchodzić teraz na, do szpitala. No, nadal ten COVID szaleje, wszyscy się boją. Uważajmy na siebie, naprawdę, uważajmy na siebie, by się nie przeziębić, by nie e, popaść w jakieś, no, zara- z jakąś zarazę. Już nie mówię o covidowej, ale w ogóle w inną zarazę, chociażby kulturową. I na koniec już, proszę Państwa, oprócz tego, że mamy dziewięć, a nawet dziesięć pozycji filmowych, reportażowych, to o pępku. Ja pamiętam, kiedy byłem mały i mówię: babciu, babciu, brzusek mnie boli. A babcia e, nachuchała w ten brzusek e, po okrężnym takim ruchem, nawet, nawet troszeczkę napluła nieraz, albo e, rozcieńczoną, e, rozcieńczony taki alkohol e, przyłożyła tutaj szmatkę i też, też masowała. No i te, przypomniałem sobie to i wpadłem na pomysł, zacząłem szukać, czy rzeczywiście to pomaga, bo przecież nasz pępek to takie pierwociny. Byśmy, byliśmy związani nim z naszą matką, każdy z nas, byliśmy odżywiani, no a przecież do pępka dochodzą wszystkie naczynia krwionośne. Koło pępka jest nerw błędny, dlatego też zaklejanie tego pępka przed podróżą przynosi dobre efekty. No po prostu nie robi nam się słabo, nie wymiotujemy. Ale są jeszcze inne, bo ja nie będę zdradzał do końca, co trzeba robić, żeby przez pępek się leczyć lub pewnym zapobiegać, no bądź troszeczkę y, uchronić nas przed skutkami pewnych chorób. To jest do poczytania w naszym najnowszym numerze tygodnika Co słychać? Kłaniam się, życzę zdrowia, jak zwykle, nieustannie. No i żebyśmy naprawdę wśród tych e, naszych umarłych mieli dziesięć osób, dwadzieścia maksimum.
I już naprawdę na koniec popatrzmy tam, w prawo, w lewo. Zobaczmy u sąsiadku, u sąsiadów, czy nie ma starszego człowieka. Czy nie ma starszej kobiety, szczególnie one, które urodziły dzieci, napracowały się całe życie, które miały takich mężów, jakich miały, niekoniecznie kochających, niekoniecznie miłujących, a nieraz i pijących. Czy nie ma gdzieś kobiety, której trzeba pomóc, szczególnie starszej? Takiej, która za każdy nasz uśmiech odpłaci nam wieloma uśmiechami i będzie przede wszystkim szczęśliwsza. Tak na Dzień Kobiet, ale wcale niekoniecznie. Tak na cały rok Państwu tego życzę. Do widzenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.